Siemaneczko ludziska, z tej strony Fruitpl, a ja już nagrywam 5 czy tam 6 godzin po pierwszym odcinku, no bo komu by się chciało, kurde, czekać jeszcze 20 godzin. Więc od razu nagrywam, bo co, mam czas, więc... A. Bewsztyki się spaliły, znaczy to chyba nie są bewsztyki, no tylko... Ale dobra, nieważne. Tylko Master Voluma ściszę, żeby nie było muzyki, bo ja gadam. Ej! Muzyka. Wycisz się, okej. Dobra, teraz idziemy sobie skopać tam w dół, ale najpierw, słuchajcie, musimy wziąć trochę bloków. Ogólnie nie będę tracił mojego legendarnego tego kilofa. Wiem, że tak dziwnie gadał. Wiem, że tak dziwnie gadam, ale jestem trochę nakręcony. Nie będę marnował tego mojego żelaznego, legendarnego, kurde, kilofa. I w końcu mamy kamienny, dlatego że po prostu on mi się przyda do kopania tam w dół. Może potem będę używał go do innych celów. To jest nasz jedyny dirt, dlatego ja nie chcę go rozwalać. Tylko tutaj sobie rozwalę. No oczywiście. Świnia mnie prawie zepchała. Te świnie są normalnie... Ugh! One chcą mnie zabić. Więc ja zabiję je. Jeśli ktoś kocha świnie, to sorry. No ale tutaj tak mój kolega jedynie dał świnie, więc nic na to nie poradzę. A jeśli naprawdę ktoś bardzo lubi świnki, no to serio, przepraszam. No ale muszę, bo inaczej nie będę miał jedzenia. Chociaż mam już dużo tego jedzenia, no ale... Trzeba brać, trzeba, no bo nie ma chleba. Dobra. Podmonujmy się tutaj. Jeszcze mamy jednego dirta, to dajmy go o tu. Wow, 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 wow. To było bliskie, naprawdę bardzo bliskie. Nie? No. Nie, dobra. Zaraz będziemy się kopać w dół, tylko tam muszę trochę kamienia wziąć. Wiem, że teraz będzie nudne, ale przewincie sobie do trzeciej minuty. Nie, nie jestem jasnowidzem, tylko tak strzelam. Przewincie sobie do trzeciej minuty, jeśli nie chcecie patrzeć, jak kopię. Co ty tak się na mnie gapisz? Nie tym kilofem.
No co się na mnie gapisz? Kurde, zaraz swoimi laserami, jeśli w ogóle masz jakieś lasery, mi oczy wypieczesz. Wypieczesz. Dobra. Weźmy sobie to. Ile to świń jest? Oj, mój miecz. Ten miecz za niedługo się skończy, a słuchajcie, jeśli ktoś, tak jak mówiłem, jest fanem świń, to powiem, nie wiem, czy to dobra wiadomość, czy zła, czy jakkolwiek. Jak mi się skończy ten miecz, to też już nie będę zabijał świń i rozwalę ten spawner. Chociaż, wiecie co, już rozwalę go teraz. Bo naprawdę mam strasznie dużo mięsa i to mi naprawdę niepotrzebne. Dobra, to idziemy w dół. W dół, w dół, w dół. Okej. Tam mamy chyba szkielety, o nie. Żeby nas tego nie zepchały. Zaraz zobaczymy, co tam mamy. Halo? Tak, szkielety. O kurde, to będzie niebezpiecznie strasznie. Dobra, robimy sobie platformę. Tylko ona jest w wodzie, to jest najgorsze. Nie mamy żadnego drewna, więc nie zbudujemy sobie drabinek. Chociaż mam trochę, nie? Ale jakby... Nie wiem, czy będę je marnował w ogóle. Ale musimy sobie zrobić o tak. No. I po prostu... Jo, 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 jo. Dobra. Spadł. Okej. Okej, jest dobrze, jest dobrze, żyję. Wyrzuciłem mój miecz. Tak. Fajnie się zaczęło. Nazwę chyba ten odcinek Dead mój miecz. Jakby... Zrobię sobie nowy. Będę 2 lata to leciał do góry. Kurde, nie ten guzik nacisnąłem i wyrzuciłem mój piękny mieczyk, a był taki fajny, teraz muszę kilofem ich walić. Kurde. Dobra. Jakbyśmy mieli Silk Toucha, to bym to rozwalił. Może na samym dole jest jakaś skrzynia z Silk Touchem albo coś. Hop. Dobra, zróbmy sobie... Chociaż nie, po prostu to rozkopię. Nie! Musimy mój szybki kilof użyć, żeby stąd nie wypaść. 1 i 2. I już, dobra. Żelazo! Dobra, trochę węgla. Okej, żwir.
Czy ja mam skina Alex? Nie, myślałem przez chwilę. Dobra. Hop. Wiem, że nie zjadłem, ale trudno. Jeśli tu jest jakiś drugi spawner, to żebym go przez przypadek nie rozwalił. Widzę drugi. Dobra. Ale co nam się po prostu przyda, to to wezmę. Okej, tam są zombiaki. Czy zombiaki są przydatne? Tak, one drobią żelazo. To ja mogę sobie zostawić. Jest okej. Okej. <laughs> Tak, jest okej, okej. A mogę tak zresztą zrobić. Nie wiem, czy to jest cheatowanie, jaki mi kot miał, czy co jest. Nie wiem, czy to jest dla was cheatowanie, ale po prostu tak zrobię. Chodźmy teraz tutaj. Tu jest w ogóle złoto pod tym. Idealnie pod tym. Okej, bierzmy to złoto, zanim się udusimy. Szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Ech, dobra. Czy będzie jeszcze jeden spawner? Bo nie wiem. Widzę jeszcze jeden i chyba jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie wiem, ale jeśli tu będzie jeszcze jeden spawner. Co to był za blok? Dobra, lapis. Jeśli tu będzie... Aha, to jest chmura. Jeśli tu będzie jeszcze jeden spawner, to mi się wydaje, że tu będą po prostu wszystkie moby. Widzę spawner, ale chyba tam mega na dole. Nie wiem, czy nie powinienem wracać. Dobra, widziałem, jak coś się zrespiło, czyli jest jeszcze jeden spawner. Dobra, jesteśmy już blisko tego spawnera. Wiem, że tak niebezpiecznie tak sobie kopać. I uwaga, Enderman. Dobra, Endermany nam się też przydadzą. Więc obudujmy. O nie, tylko że Endermany boją się wody. To jest najgorsze. Ale dobra, nieważne. Może będą się respić tam, gdzie nie ma właśnie wody. Dobra, no to lecimy jeszcze w dół, czy już do góry? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, okej. Wiem, że dzisiaj, to znaczy nie dzisiaj, tylko teraz taki odcinek, ten drugi, będzie taki słaby. Dobra, ja lecę do góry. Będzie taki słaby, będziemy pół odcinka wpływać tam do góry. O, ja cię kręcę. O, kopanie na dół jest takie szybkie, a tam do góry jest takie... O, 2 godziny tam będziemy też wpływać. Oby jak najszybciej. Czy tu Enderman się zrespił? Chyba... Nie wiem. Dobra.
Trochę to zajmie. Ale serio, jeśli chcecie mi coś powiedzieć, dlatego że no próbuję włączyć te komentarze, ale kurde nie chcą się włączyć, więc jeśli chcielibyście mi coś powiedzieć, to tylko na TikToku. Więc musicie po prostu zainstalować sobie TikToka, jeśli chcecie mi coś powiedzieć. A jeśli po prostu nie będzie żadnych odpowiedzi na TikToku, jeśli chodzi o te nowe serie, które by były, bo pod ostatnim odcinkiem teraz patrzyłem, mam aż 20 wyświetleń, dziękuję wam, kochani, słuchajcie. Więc po prostu wiem, że teraz was to nie interesuje, ale nie ma nic do roboty innego, więc po prostu gadam. I na TikToku tylko mi byście mogli pisać, bo komentarze próbuję włączyć, ale YouTube mi nie pozwala, bo są jakieś filmy, które są niepełnoletnie, chociaż nie wiem, w ogóle o jakichś tam filmach. Nie, serio, nie mam żadnych prywatnych na swoim kanale, więc no nie wiem. Ale dobra, w końcu jesteśmy w naszej bazie. Niestety za chwilę będziemy kończyć, ale wiecie jak to ja. Filmiki będą się pokazywać raczej powinny codziennie. I codziennie mogą nawet się pojawić gdzieś tak 3 aż filmiki. Dobra, mamy dużo tego węgla, więc ja bym nie marnował, przepaliłbym pół staka tego. Tylko na początku złoto. Musimy flinta zdobyć. Na pewno. Okej. Nie wiem, po co nam złoto. Może po złote jabłko, no ale... Bo ja wiem. Złoto jest teraz takie niepotrzebne, bo tylko w Minecrafcie 1.16 złoto jest potrzebne do tradowania, ale my nie gramy na 1.16, więc... Bo ja wiem, po co złoto. Okej. Szybciej jakiś flint, proszę. Proszę. Nie dobra, ja ten odcinek chyba nazwę Unfart. Albo coś w tym stylu, bo jak mi wszystkie grable spadną. Po prostu miecz wyrzuciłem, to jeszcze okej. Bo jakbym wyrzucił, no nie wiem, powiedzmy, że tam mamy <clears throat> ramy portalu do endu. Jakbym wyrzucił jakąś ramę portalu do endu, to po prostu by było koniec, nie? Wiem, że mogę sobie game moda włączyć, ale to już jest cheatowanie. A nie wiem, czy mnie znacie, czy nie. Ja nie lubię cheatować! Więc zaraz będziemy kończyć. No proszę, Flint. To ma looting? Tak, to ma looting, ale no...
Mogłem tak od razu. Dobra, ale tak czy inaczej po prostu nie chcę marnować właśnie tego. Zróbmy sobie... Kilofa nie chcę marnować. Zróbmy sobie zapalniczkę. Zróbmy sobie jeszcze mieczyk i kilof. No i dobra, słuchajcie. Jeśli seria wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, bo nie możecie nic innego zrobić. I po prostu będę puszczał jak najszybciej filmiki, żeby wam się ta seria i ogólnie wszystko, co tutaj jest, nie znudziło. Słuchajcie. Tak szczeliłem palcami. Jest taki fajny gościu na TikToku. O nim już mówiłem. Nie wiem, po co zrobiłem żelazny kilof. Jestem głupi. Głupi, głupi ja. Dobra. Nieważne. Będzie na zapas, jak się ten zniszczy. Słuchajcie, zrobimy jeszcze sobie achievement. Ale jest taki fajny gościu, o którym już mówiłem. Nazywa się Kamski8. Słuchajcie, wiem, że on nie ma żadnych filmików na YouTubie i nie można go teraz znaleźć, ale przynajmniej jak macie TikToka i mnie słyszycie, to proszę was, zasubskrybujcie go. Znaczy tam na TikToku możecie go jedynie obserwować albo mu serduszko dać. Ale serio jest spoko gościem, a ja sobie spadam teraz. O, ale mi serce podskoczyło, kurde, do płuc. Dobra. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek, a ja się z wami żegnam. Cześć, siemaneczko i papa. Szybko tutaj. Ach, dobra.